Zrobiłem na 2000 lat chrześcijaństwa w Europie, bo to był jubileusz, a chciałem coś zrobić, żeby była pamiątka. Więc zrobiłem krzyż stalowy, do stalowego włożyłem drewniany i całe to zrobiliśmy tak, jak to widać, i stawialiśmy to do betonu, który tutaj był zrobiony. To było na Chrystusa Króla w nocy i my to stawiali i postawiliśmy i zabetonowali. No a później jeszcze to było na 2000 lat. I właśnie pod krzyżem jest napis 2000 lat chrześcijaństwa i 1036 w Polsce.
Urodziłem się 2 listopada w 1924 roku. Ja całe życie chorowałem i ja w ogóle pierwsze zastanawiałem się, czy dożyję 66 roku. Nie? I właśnie zrobiłem to tam pod tym krzyżem, co jest w tej kaplicy. Potem zastanawiałem się, czy dożyję do 2000 roku. Dosłownie tyle razy było, że właściwie śmierć zaglądała w oczy, więc zrobiłem te ołtarze do Odygowic, do Rycerki Dolnej, a ten, który jest w Nickulinie, wszystko jest zrobione przeze mnie właśnie temu, bo tam jest kaplica Miłosierdzia.
Nickulina, urocza rajczańska dolina, w której powstała kaplica właśnie na cześć Bożego Miłosierdzia. I tutaj w tej kaplicy znajduje się główne dzieło pana Kazimierza Pietraszki na terenie naszej parafii, które za chwileczkę, wchodząc do tej świątyni, zobaczymy.
Chciałabym podziękować panu Pietraszce za to cenne dzieło, jakie nam tutaj podarował. Wszystkim się to bardzo podoba, piękne to jest. Przyjeżdżają tutaj różni ludzie, turyści, odwiedzają kaplicę, są zachwyceni tymi rzeźbami. Jest to bezcenna rzecz, jaką tutaj pan Pietraszko nam zgotował. Najpierw był ołtarz tutaj ofiarowany, a później była ta boazeria, te sufity już robili, prezbiterium, które już jest zrobione. Jest to bardzo piękne.
To wnętrze to dzieło pana Kazimierza, począwszy od szopki, która tam jest w zakrystii, poprzez ołtarz główny, obraz Miłosierdzia Bożego, ramy, kasetony na suficie, to wszystko jest dzieło pana Kazimierza, a zarazem dar. Dar dla Pana Boga, dla Miłosierdzia Bożego, ale także i dla tej wspólnoty, która tutaj się gromadzi. Za co jesteśmy mu z całego serca wdzięczni i staramy się pamiętać o nim w naszych modlitwach. Bóg zapłać mu. Niech dobry Bóg obdarzy go za to wielkie dzieło, które tutaj zrobił wszelkimi łaskami, wszelką pomyślnością, także i przede wszystkim zdrowiem, jak Pan Bóg łaskaw, długimi latami życia.
Robota wykonana na chwałę Bogu, ponieważ mam, jak to powiedzieć, Dług wdzięczności. To było w Oświęcimiu, jakśmy budowali bazy węglowe, betonowe na stacji osobowej w Oświęcimiu. Maszyna, lokomotywa jechała na mnie pośpiesznego pociągu na trójkąt zwrotny i stanąłem na środku toru i nie mogłem się ruszyć. Nie wiem, co się stało, że mi się tak czasem wydaje, że jakby mnie tu nie było, bo to była pewna śmierć. I znalazłem się na ścianie betonowej i w powietrzu w dodatku i nic nie widziałem. A dopiero jak przeszedł zbiornik wodny z lokomotywy, to widziałem, jak maszyna ślizgała po torach kolejowych, a maszynistę zobaczyłem, jak trzymał włosy w rękach. Jak mnie zobaczył, to wrócił z powrotem i mówi do mnie: myślałem, żem cię zabił. To był chyba cud, że ja zostałem żywy. Zawały, a przed tym zawałami jeszcze brat mówił: pamiętaj, weź się za rzeźbieni, bo to jest fach, który nigdy nie zaginie. Od niego dostałem 3 dłuta, a potem już sobie kupowałem taki, albo robiłem sam, no i rzeźbiłem.
Wziął sobie do serca, że no coś musi po sobie pozostawić, całe swoje dzieło. I nie tylko tutaj u nas, bo i w parafiach w Buczkowicach, w Łodygowicach. No wszystko to, co sobie zaplanował, mam nadzieję, że wykonał i jeszcze dołoży reszty swoich starań na, dej Boże, na dalsze jeszcze prace, które no, będą jeszcze wykonywane w kaplicy i w kościele parafialnym.
Pelikan to jest właściwie przedstawiał Chrystusa, bo pelikan karmi niby krwią swoje młode. No i pomiędzy tymi kolumnami jest winogron i 3 kłosy pszenicy z jednej i z drugiej strony, a ambonka, no to jest wszystko, tu jest siewca, właśnie z jednej strony tu jest cudowne rozmnożenie chleba, z tej strony jest Samarytanin i tu też jest winogron na tym i są Tutaj z tej strony są, jakby tu patrzył, jest droga, która idzie aż do pulpitu. To jest pulpit, to jest już droga do nieba. Jakby tutaj są takie stopnie porobione. Jedna droga jest bezpośrednio zrobiona z przodu, a druga z boku jest, gdzie jest szatan na przejściu i ludzie niektórzy rezygnują z tego, bo droga jest stroma i idą tą ścieżką w dół, wygodną, bez przeszkód, a na dole jest właśnie ogień piekielny. Tamten ołtarz jest zrobiony, pień drzewa i na tym jest zrobiony kula ziemska i w tej kuli ziemskiej jest zaprawione tabernakulum. Tu sobie jest rozgałęzieni i na tych rozgałęzieniach są liście. I tu jakś mówili, te liście oznaczają apostołów. No ale apostołów było, mówię, 12, a proboszczowi kiedyś tutaj. A on mówi, że ewangeliści byli, było tylko dwoje ewangelistów, a ci drudzy nie byli ewangelistami. Jest ich 15, ponieważ jeden apostoł, święty Jan, tu jest w obrazie, tego nie ma. I tak, jak my to układali, to mówię, a zrobimy, jak nie było ich tyle, więcej ich było jak 12, no to dołożyliśmy ze synem tam na górze. Obrazy te są rama zrobione też. Właśnie, chcieli inne, ja ją mówię, żeby zrobić proste, kielowane ramy i inaczej klejone kwadraty są założone. Dopiero jak to zrobiłem, to dopiero wszyscy dopiero mówili, że jednak te rama pasują. Ostatnio jeszcze robiłem ten krzyż do ołtarza i także jest tak zrobiony, że go można, jak będzie procesja, to go można ściągnąć i iść na procesję z tym krzyżem. I ta pasyjka jest też przeze mnie wyrzeźbiono. Robiłem już wszystko, żeby było, bo chcieli dać starą pasyjkę, ale ja mówię, myślę sobie, zrobię Też nową i wszystko, żeby to było do kompletu.
Gdy zaczynaliśmy prace związane z wykonaniem kasetonów, zapytałem ojca, czy podejmie się wyrzeźbienia rzeźb do tego, żeby to upiększyć, żeby to było ładniejsze, nie takie monotonne. W kaplicy są dwa rodzaje rzeźb. Jedna jest wykonana tak bardziej na ostro do szpica, końce takie bardziej są ostrzejsze. Druga rzeźba jest bardziej taka przyokrąglona, wypukła. Te końce są takie bardziej łagodne i jest to robione na przemian w każdym kasetonie i wychodzi to bardzo ładnie. Z tego, co opinie były mówione przez ludzi, no nikt nie zauważył, że są tylko dwa rodzaje. Każdy myślał, że tam jest 5 albo i więcej. W czasie rzeźbienia, gdy na warsztacie żeśmy zaczęli robić, wyrzeźbił 5 rzeźb do kasetonów, po czym zachorował, znalazł się w szpitalu. No i z tego, co mówił, co się zwierzał, mówi, że nie wiedział, nie był pewny, że po prostu je dokończy. Ale Bóg dał, że wyzdrowiał. Przyszedł ze szpitala, po tygodniu wziął się za rzeźbienie i ciężką swoją pracą zrobił wszystkie rzeźby. Udało się to dokończyć, no i zmontować cały sufit w kaplicy. W związku z ołtarzem trwało to gdzieś około pół roku. Żeśmy to wycinali, tato rzeźbił. Jak przywieźliśmy częściowo gotowy ołtarz na warsztat, zaczął rzeźbić korę na gałęziach tych drzew. Tak akurat pechowo się zdarzyło, że się wywrócił. Zachwiała się równowaga, przewrócił się. Ja przyszedłem na warsztat, bo to było wcześnie rano. No patrzę, a tu no trochę krwi jest. No i pytam taty, co się to stało? A on mówi, no coś przewrócił się, chyba sobie zadarł nogę. No ale coś za dużo, bo <laughs> aż z buta się wylewała krew. No i popatrzył, a tu dłutem na nodze, na łydce było zacięcie gdzieś na 6 centymetrów. Krew tak się mocno lała, że no było trzeba jechać na pogotowie szyć. Pogotowia żeśmy przyjechali, nogę miał poszytą, dostał tam surowicę, ale nie dał sobie powiedzieć, żeby odpocząć. Wziął zaraz za dłuto, zaczął rzeźbić. No i tak można powiedzieć na siłę, żeby nie myśleć o tym, co się wydarzyło, no dokończył to pomalutku, bez żadnych problemów. Udało się całe to drzewo wykonać w całości. No i myślę, że jakoś zaznaczył swoją krwią, że zrobił to i wyszło bardzo ładnie.